Koleś na ulicy wypatrzył niezłą laskę, elegancko ubraną. Markowa bluzeczka, mini, szpileczki, jak modelka na wybiegu. Robi do niej podjazd i nawija. Ale pani śliczna, a jak ładnie ubrana. Ulala, a jakie piękne nóżki, prawi komplementów tonę. Ach, dziękuję panu. Panna uśmiecha się do niego, więc ziomek ośmielony poczyna sobie dalej. Ale wie pani co? Te piękne nóżki to przypominają mi schody do kuchni. Do kuchni? Co pan za głupoty opowiada? Ach tak, tak, a skoro już jesteśmy tak przy tej kuchni, to proszę mi powiedzieć, czy mógłbym sobie ugotować parówkę? I uśmiecha się szeroko. Nie, odpowiada natychmiast dziewczyna. A dlaczego? Bo się teraz barszczyk parzy.